Powiem tak, już jeżdżę powiedzmy od godziny tym motocyklem. Słuchajcie, jest to za krótki czas, żeby zrobić jakiś poważny test i jakąś głębszą wypowiedź na temat tego motocykla. W każdym bądź razie jest to ciekawa propozycja, bo ciężko znaleźć motocykl taki powiedzmy terenowy z taką mocą, bo jest to 450, bodajże 40 koni z hakiem. No, jest tutaj, nie ma praktycznie konkurencji na rynku. Ciekawa opcja. Co mogę powiedzieć na temat tego motocykla? Ta kierownica działa bardzo, bardzo agresywnie, bardzo delikatnie. Na początku jak wyjechałem tym motocyklem, miałem problem się złożyć w ogóle na rondzie, to działa naprawdę delikatnie, ale kiedy zjeżdżamy na przykład w teren, od razu czujemy taką ulgę. No jest to powiedzmy motocykl terenowy i nawet jak tutaj przejeżdżałem, były jakieś korzenie, tam mniejsze takie pnie, to fajnie ta kierownica sobie radziła z tym znakomicie. Koło z przodu jest tutaj duże, więc to też pomaga przy takiej jeździe terenowej. Na co jeszcze zwróciłem uwagę, ciężko czasem znaleźć tutaj ten bieg neutralny, tak zwany luz. Z tym był kłopot, jak wyjeżdżałem. Nie będę się zagłębiał tutaj w opcje, w tryby pracy i tak dalej. Widzę ABS, jest możliwość wyłączenia tego ABS-u, bo po prostu, jak mówię, ten motocykl mam za krótki okres czasu, żeby tutaj głębiej się na ten temat wypowiadać. Motocykl, widzę, jest nowy, tutaj przebieg był pokazany, to jest 1200 km, więc jest to nowy motocykl, średnie spalanie 4,9 litra. Powiem tak, jeśli miałbym tym jechać gdzieś dalej, autostradą powiedzmy <laughs> do Chorwacji, no nie chciałbym tego, tym bardziej, że z czego tutaj, co zauważyłem na ostatnim biegu, jadąc tam 80-90 km na godzinę, wiadomo, ta prędkość jest jeszcze tutaj zawyżana, więc według GPS-u tak naprawdę przy prędkości 80 na godzinę wchodzimy tutaj już na obroty powyżej 5000, jest to dużo. Nie wyobrażam sobie jechać z jakąś tam prędkością autostradową, powiedzmy 120 km na godzinę, dłuższy okres czasu, więc tutaj jeśli ktoś by chciał dalej gdzieś jechać, no to musiałby się zaopatrzyć w jakąś przyczepkę, żeby ten motocykl transportować.
Czemu ja to tu mam rozłożone? O, nie wiem, czy to w czasie jazdy? Nie mam pojęcia. Co jeszcze? Tutaj te dźwignie zmiany biegów i hamulca tylniego są bardzo tak w głąb skierowane w stronę silnika. Na początku miałem problem w ogóle tak wyczuć nogą te dźwignie, ale spoko. Do tego oczywiście się można przyzwyczaić. Kanapa nie jest jakby podwójna, jest w całości. To już tak praktycznie w każdym motocyklu terenowym taką kanapę dostajemy. No dobra, no jedziemy się przejechać. CF Motor 450 MT. Pierwsze, co od razu się rzuca w oczy, to ciężko znaleźć neutrala. Kurczę, ale ta kierownica jest niestabilna. Ohoho. Dziwnie się tym jedzie. No i jeszcze takie spostrzeżenie, na pewno kupując ten motocykl, a cena tego motocykla nowego to jest o granicach 28 tysięcy złotych, dokładnie teraz nie pamiętam, ale no tutaj musimy się zaopatrzyć w mole. To jest po prostu warunek obowiązkowy, jeśli chcemy jeździć sobie w takim terenie, jak na przykład tutaj dzisiaj jestem. No i ciekawe, jak to wygląda z mocowaniami. Oczywiście nie poszedłbym tu w kierunku, żeby zakładać jakieś kufry boczne czy coś. No kufer centralny ewentualnie, ale tu jakieś torby, jakieś sakwy. I myślę, w zupełności by to wystarczyło. To już zależnie kto do jakich celów ten motocykl by chciał wykorzystywać. Jeszcze tak na co zwróciłem uwagę, ten przednie koło jest bardzo wysunięte do przodu. To też jest jedną z cech motocykli terenowych, ale sam ten wyświetlacz tutaj to też jest całkiem do przodu wyciągnięte. Jest to bardzo podobny układ jak w CF Moto 700. Też ten przód jest taki wyciągnięty właśnie do przodu. Szyba, no szyba jest, ale tutaj bez regulacji, chociaż nie, jest regulacja szyby. Jest regulacja szyby, pięknie. No to tyle. Jedziemy dalej. Powiem tak, dawno na żadnym motocyklu nie czułem się tak niepewnie. Ale fajnie to zawieszenie wybiera nierówności, to jest bajka. A właśnie ten motocykl się prosi o to, żeby jeździć w terenie.